Dzień dobry, adwokat Paweł Borowski. W tym odcinku vloga opowiem Państwu, jak przebiegało ustalenie nieważności umowy kredytu frankowego obecnego banku PKO Bank Polski SA. Przedmiotowa sprawa dotyczyła umowy kredytu denominowanego zawartej jeszcze z bankiem BPH. Sąd Rejonowy w Gdyni po rozpoznaniu sprawy na posiedzeniu niejawnym w dniu 10 listopada 2020 roku ustalił nieważność umowy kredytu hipotecznego zawartej przez naszą klientkę. W pozwie w ramach roszczenia głównego wnioskowaliśmy o ustalenie nieważności całej umowy o mieszkaniowy kredyt hipoteczny denominowanej kursem franka. Już na drugiej rozprawie sąd uwzględnił powództwo główne i ustalił, że zawarta w dniu 31 października 2005 roku przez powódkę i ówczesny bank BPH umowa o kredyt denominowany jest nieważna. Powódka z tytułu udzielonego kredytu uzyskała kwotę 83 tysięcy złotych. Po 15 latach regularnego spłacania rat klientce pozostawała wciąż do spłaty suma większa niż kwota wypłaconego kredytu. W momencie zlecenia sprawy kancelarii wartość zadłużenia według banku wynosiła ponad 85 tysięcy złotych. Natomiast de facto obecnie zadłużenie to spadło do zera. W swojej argumentacji powódka reprezentowana przez naszą kancelarię wskazywała, że podstawą roszczenia dochodzonego pozwem stanowiło uznanie, iż poszczególne postanowienia umowne stosunku prawnego łączącego strony mają charakter niedozwolony. W tej sprawie oparliśmy swoje roszczenia właśnie na stwierdzeniu, że postanowienia umowne dotyczące denominacji z uwagi na brak regulacji i zasad ustalania kursów wypłaty i spłaty kredytu stanowi o ich abuzywności. Bank zatem posiadał możliwość swobodnego określenia kursów walutowych, bowiem brak było odniesienia do jakichkolwiek mierników zewnętrznych i obiektywnych. Nawiązanie do weryfikowalnych mierników pozwoliłoby kredytobiorcy na kontrolę celowości i legalności ustalenia wysokości kursów franka. W rezultacie wysokość świadczenia powódki jako konsumenta była określona jednostronnie, co w jej ocenie stanowiło o rażącym naruszeniu jej interesów oraz o sprzeczności z dobrymi obyczajami. W przedmiotowej sprawie odbyły się dwie rozprawy. Na pierwszej z nich sąd dopuścił dowód z przesłuchania stron, ograniczając go do przesłuchania powódki na okoliczności zdarzenia, które doprowadziły do zawarcia umowy kredytowej z poprzednikiem prawnym pozwanego banku. Po wysłuchaniu powódki sąd postanowił odroczyć rozprawę. Ponadto sąd dopuścił dowód z opinii biegłego na okoliczność wysokości nadpłat, pomimo że ostatecznie ustalił nieważność całej umowy i nie przechodził do rozpatrywania roszczenia ewentualnego o tzw. odfrankowienia. Od momentu wytoczenia powództwa, to jest od dnia 4 października 2019 roku, do zakończenia postępowania w pierwszej instancji minęło 13 miesięcy. To już kolejny sukces kancelarii w ostatnich tygodniach. Tym razem na uwagę zasługuje fakt, że unieważniona umowa została zawarta z ówczesnym bankiem BPH, których ilość korzystnych dla kredytobiorców orzeczeń jest o wiele mniejsza aniżeli z innymi bankami udzielającymi wadliwych kredytów frankowych. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki naszego wideobloga.